Ho, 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 z tej strony PerskiGames, a ja witam was już oto właśnie trzecim dniu świąt Bożego Narodzenia, także co, na samym wstępie chciałbym wam przypomnieć o subskrypcji z dzwoneczkiem oraz łapce w górę dla zasięgu oraz wbijajcie na mojego Instagrama, Snapchata, fanpage'a, grupę Steam, wszystkie linki macie w opisie. A jeśli by ktoś chciał wiedzieć, jaką mam jednostkę centralną komputera, to również jest oczywiście w opisie. Jeszcze tak krótko, co chciałbym dzisiaj zrobić, a mianowicie dzisiaj chciałbym zrobić to tylko, aby odśnieżyć ino sobie ten skup, bo już ino też do mnie dzwonili, żeby ja im odśnieżył, bo mają pozasypywane, także wie ta, trzeba jechać. I to by było w sumie na tyle w dzisiejszym odcinku. Taki, dziś myślę, że to taki krótszy odcinek będzie tak gdzieś 10-minutowy, także wie to o co chodzi, nie? Myślę, że 10 minut też na spokojnie wystarczy, nie? Ja bym ogólnie, wiecie co, ja bym sobie pierwszy raz tutaj wjechał normalnie, a później bym tym na tyle sobie podśnieżał, tak dzisiaj więcej, żeby wiecie, bo mało tym odśnieżałem, a tym się też naprawdę mega fajnie odśnieża i też o wiele szybciej, więc wiecie, ja sobie tutaj jeden raz przejadę, a potem będziemy sobie zwyczajnie tym tylnym odśnieżać, że tak powiem, nie wiem jak to tam się no fachowo nazywa, więc wie to o co chodzi, nie? No też przede wszystkim jest, mówię, o wiele szybciej, nie? Dlatego też właśnie z tego chcę dzisiaj skorzystać, a mówię, naprawdę mało z tego korzystałem, więc postanowiłem, że dzisiaj pokorzystamy więcej z tego, nie? Możecie napisać, jak tam minął wam święta minęły, chętnie poczytam oczywiście wasze komentarze. Dobra. Ja osobiście nie wiem, jak mi minęły, no bo jak sami pewnie widzicie, no nagrywam to w piątek o 21:40, także no dzień przed Wigilią. Że gicior, nie? Jestem sam ciekawy, ale myślę, że święta to są jednak święta i one zawsze fajnie lecą, nie? Potem Sylwester, Nowy Rok. Też naprawdę ten rok mi mega szybko minął, ja nie wiem, kiedy on po prostu nawet zleciał, nie? Naprawdę. Z roku na rok mi ten czas też coraz szybciej właśnie leci. A w ogóle jak już są wakacje, po wakacjach, no to już wtedy ten czas naprawdę mega zasuwa, nie? Po wakacjach jakby nie było. Także no coraz bliżej już kolejny rok się zbliża, mówię. No na Sylwestra też sobie będziemy no musieli coś nagrać, jakieś małe podsumowanie tego roku, nie? No bo naprawdę w tym roku się zadziało naprawdę, ale to naprawdę mega dużo. Sporo nowych osób, bo prawie 100 osób. Także no naprawdę mega, nie? No i też wyświetlenia o wiele, o wiele większy kanał zrobił w tym roku, nie? Wiadomo, jakość po wakacjach się o wiele, ale to wiele zlepszyła, więc nie ma się też co dziwić, nie?
Dobra. Ja tak jak mówiłem sobie, a dobra, w sumie niech jest już na tą stronę i tak. To tam ino jakoś zbytnio nie widać, żeby taką hałdę robiło, no bo wiecie, ja to sobie tak do góry specjalnie właśnie, żeby tej hałdy tak nie robiło zbytnio, więc no. Dobra. Pośnieżamy sobie ino i tu. Byli chłopaki zadowoleni, nie? Ja tak właśnie często z tego skupu korzystam, dają mi jeszcze nadwyżki specjalnie, żeby ino mógł więcej zarobić, tak po cichu, ni tam nic nie wie ta, nic nie go dojta, że ja tu mam ino podwyżki u nich, nie? No ale chłopaki mi tu właśnie dają małe podwyżki, znaczy małe, no nie aż takie małe, nie? Tyle co mogą, tyle to dadzą, nie? Więc no, trzeba się zwyczajnie im też odwdzięczyć za to, nie? Dobra. Bo ten jednak, no tak do 500 więcej mi zawsze dadzą, no to wiecie, to jednak piechotą, 500 zł jednak piechotą nie chodzi, jakby nie było, nie? Dobra, no ja sobie myślę, że teraz sobie tutaj tak pojedziemy trochę. No i oczywiście też w trakcie odcinka, nie wiem czy wspomniałem, czy nie, ale czekajcie na hashtag, który się standardowo pojawia od 2 lat na moim kanale. Pojawia się w losowej minucie odcinka, także no, myślę, dziś on się też na pewno pojawi, nie? O, 4 minuty już, także jeszcze 5-6 minut i będziemy sobie właśnie kończyć, bo też nie chcę was tu ino tego, no, zatrzymać na tym YouTubie, nie? Za długo, ino, żebyście nie musieli oglądać te święta, bo na pewno gdzieś tam wyjeżdżacie, więc wiecie, o co sami chodzi, nie? Dlatego taki właśnie postanowiłem, że krótszy odcinek sobie nagram. Bo tak zawsze było 15-minutowe, w Wigilię był 15, drugi wczoraj też był 15, więc wiecie, o co chodzi, nie? Ale dzisiaj postanowiłem, że już nie będziemy nagrywać 15, tylko sobie nagramy trochę krótszy właśnie, nie? Dobra. Clasu naprawdę mega się spisał te święta. I naprawdę mi się mega podoba, nie? Jakoś dużo zbytnio na tym klasie nie grałem. Dlatego też właśnie go wziąłem. I no jest naprawdę mega ten klas, nie? Nie ma co ukrywać, ale no mega spoko się nim gra, nie? W ogóle ogólnie ładnie pasuje ten klas do tej odśnieżarki, jak i do przedniej, tak i do tylnej. Naprawdę mega fajny zestaw wyszedł. Jestem ciekawy, jak wy ino tam ino z lajkami będziecie pod tymi odcinkami dawać. Bo tak jak mówię, no nagrałem to przed świętami, żeby wiecie, no jednak w te święta to nie ma czasu też na nagrywanie. No i też bym nie chciał siedzieć przy komputerze święta. Jednak święta to jest czas, gdzie trzeba trochę odpocząć od tego komputera, nie? Wiecie sami, o co chodzi. Przede wszystkim też od nauki, że tak powiem.
Dobra. My sobie tutaj jeszcze też zrobimy. Jeszcze raz. Przejazd, żeby mi ino mieli tu szerzej. Czyli tam będzie trzeba jeszcze jechać tam, gdzie na początku sobie przejechaliśmy, nie? A teraz myślę, że sobie pojedziemy najpierw prosto. Dobra. O, tutaj trzeba jeszcze do tyłu tam trochę odśnieżyć im, więc w sumie możemy zaraz tam jechać. Odśnieżymy im tu zaraz dojazd do tego też. Miejmy nadzieję, że chłopaki będą zadowoleni, nie? Tam ino już nie będziemy, bo tam i tak pewnie nikt nie korzysta na razie, więc wie ta, nie ma sensu, nie? Dobra. Odśnieżymy im to nie wpadnie do środka, nie wpadnie, także gicior. I sobie tu ino zawrócimy zaraz tu, żeby wie ta, nie cofać się tam specjalnie i zawracać, nie? Skoro można tu. Bo po prostu chcę jeszcze jeden raz przejazd zrobić, żeby było szerzej, nie? Dobra. Sobie zajedziemy tak, powinno być gicior, wystarczyć im. Przynajmniej tak myślę. Dobra, i sobie lecimy z tym, nie? No to odśnieżanie jest o wiele szybsze, jak sami widzicie też. Także no, mega. Ale pługiem śnieżnym się też ogólnie fajnie odśnieża, tylko że po prostu to dłużej trwa, nie? A dziś klas sobie jeszcze przy okazji tak trochę odpocznie, będzie miał takie hałdy do pchania. No, musi sobie też trochę odpocząć chłopok. Niech ma trochę lżejszej roboty, nie? Jak wszyscy muszą w sumie, to on też niech ma. I wtedy właśnie odśnieżymy sobie ten PGR, znaczy skup, nie PGR, tylko skup. Chociaż nie, to jest PGR, bo tam pisało nawet gospodarstwo, państwowe gospodarstwo rolne, więc no, można to nazwać też PGR-em, nie? Także niech ino sobie ino tu klasior też trochę odpocznie w te święta, na te święta, nie? Wie ta sami o co chodzi. Ile my tu mamy minut? O 8 minut, także jeszcze 2 minutki. I będziemy mogli sobie kończyć, nie? Dobra, my tutaj no tą drogę też zaraz odśnieżymy. W sensie do wjazd, szerzej trochę. Dobra, i teraz lecimy nazad, wyłączymy sobie na razie. I myślę, że tutaj jeszcze można też dać jeden raz. Bo trochę wąsko. Więc sobie tutaj zaraz też ino zrobimy, wykręciło. Ale mi tu ino kamerę zasypało teraz śniegiem. Dobra, wsiądziemy sobie do środeczka. Trochę ze środka sobie pojeździmy. Nie no, ale ogólnie mega fajnie ten śnieg tu wygląda. Jak widzicie, śnieżyca nie odpuszcza. Już no szósty dzień tak ciągle pada i nie chce ino nam tu odpuścić. Śnieżyca jest uparta w tym roku, że tak powiem. Także no jest co robić, nie? Dobra, my sobie tu nie wiem po co to w sumie odśnieżamy. Tu i tak jest trawa, więc wie to o co chodzi, nie ma sensu odśnieżać tu. Dobra. Jeszcze raz sobie tu zrobimy.
Jak my i tak już tu jedziemy, no to wieta, możemy zaraz tutaj to też zrobić. Bo i tak jedziemy na tył i tak, więc no nic tam, no, nic to nam nie przeszkodzi. Tylko drzewko nam przeszkodziło aktualnie, ale dobra, to sobie ominiemy na spokojnie. I lecimy dalej, nie? Dobra. Teraz właśnie mówię, pojedziemy sobie tam jeszcze na tył. Odśnieżyć trochę. Wyłączymy to, żeby wieta, nie męczyć go na pełnych obrotach ciągle. Dobra, lecimy. I tam trzeba właśnie tam też ino odśnieżyć, bo chłopaki właśnie tam prosili, bo jest bardzo często używany, więc też to wykonamy na ich polecenie, nie? Dobra. Także tutaj właśnie sobie też odśnieżymy dla nich. Także tu ino ciągle rolnicy przyjeżdżają, więc wie to co chodzi, nie? Dobra. Jeszcze raz tu zrobimy gdzieś tamtą na lewo. Tam też trzeba ino odśnieżyć, bo mówią, że często przyjeżdżają i potem wyjechać ino nie mogą, bo muszą ich wyciągać, bo ino zaspy są, nie? Więc no, trzeba im odśnieżyć, pomóc. Bo chłopaki, mówię, nie mają. Nie mają swojego sprzętu do odśnieżania, więc wieta, no. Po prostu mnie wynajmują co roku do odśnieżania, nie? Znaczy wynajmują, ja im to robię po prostu za darmo, nie? W zamian odwdzięczenia się za te podwyżki i tego typu sprawy, ale tam cicho, cicho, nie? Żeby ino tu sąsiedzi się nie dowiedzieli, że ino tu podwyżki mam od nich. Dobra. Mi się wydaje, że już jak sobie to skończymy, to idealnie powinno być gdzieś 10 minut. No już jest nawet 11, także mordy w sumie. Dobra, dzisiaj już hashtagu nie będzie, wyłączymy go sobie ino zaraz obrotów. Także co mordy, ja wam dziękuję za obejrzenie tego i na takiego dosyć mega krótkiego odcinka. No i co, do zobaczenia w następnych odcinkach, najprawdopodobniej już normalnych. No i trzymajcie się, cześć!